Cześć kochani, witam Was na kanale Kolorowy Ptaszek. Ja nazywam się Kasia i dziś, jak w tytule filmu, zapraszam Was na bitwę pudełek. Pudełka są już przygotowane, tak jak Wam wspomniałam wcześniej, dziś bitwa pudełek, moi drodzy, więc zróbcie sobie coś dobrego do picia, jakąś przekąskę i lecimy z otwieraniem. Moi kochani, zaczniemy sobie od pudełka Lookfantastic. E, I poza tymi bzdetami, które Wam tutaj pokażę, jakieś karteczki promocji, mamy również tą karteczkę. E, ja sobie odłożę pudełko. E, taką karteczkę z kodem i w tym kodzie macie wejście do tego, do tej gazetki, która była wcześniej dołączana. Ja sobie już troszeczkę ją przejrzałam i mamy tutaj również e, sneak peeka. To już od razu Wam e, pokażę. Tutaj jest informacja na temat produktów. Ja pierwszy raz wreszcie mam tą kartkę. Ostatnio taką kartkę miałam e, w jajkach, w jajku Lookfantastic. Jeżeli jeszcze nie oglądałeś tego odcinka, to zapraszam Cię serdecznie, tu gdzieś link i odnośnik do tego filmu. Zobaczysz, co się znajdowało w jajkach wielkanocnych. Ale jeżeli chodzi o tą gazetkę, to kochani, poza tym jaka jest zawartość, którą oczywiście e, szybciutko przeleciałam z zamkniętymi oczami, no to doszłam właśnie do sneak peeka, bo już się nie mogłam doczekać, czy jest. I jest faktycznie i będzie to, e, słuchajcie, tonik z Elemis, także bardzo się cieszę. pięćdziesiąt mililitrów miałam już takie mniejsze opakowanie e, tego toniku, który mam e, w domu z Morelą. Już mi się kończy, ale jeszcze oczywiście mam zapas. Jakkolwiek tu mamy jakiś inny, także nie mogę się doczekać. Lecimy z odpakowywaniem pudełka od Lookfantastic. Moi kochani, pierwszy produkt w moje ręce jest to Long Lasting formuła, intensywny pigment Velvet Lip Liner od Ciate London. Bardzo się cieszę, ja mam już jakąś kredkę od nich, ale złotą do oczu. Zobaczymy, jaki kolorek. Ładne opakowanie, gwiazdeczki. Tak wygląda ten lip liner i już Wam tu otwieram. Tak, tak się on prezentuje. I zobaczymy sobie kolorek. Taki bardzo brązowy, ale e, wydaje mi się, że ta kredka w jajkach, która była od Berry M, ona była bardziej taka yy, masełkowa, ta jest troszeczkę tępa, no ale ładny kolor, nie jest taka zła. Kolejnym produktem jest tutaj scrub do ciała Collistar Milano yy, i tutaj mamy siedemdziesiąt gramów. Tak on wygląda. Yy, widać, że on się cały tutaj leje w środku, ale zawiera oleje, yy, jojoba i też olejek z wiśni. Także bardzo fajnie. Ciekawe, czy jak pachnie. Ciekawe, czy można w ogóle otworzyć. Nie, jest tutaj zabezpieczenie.
No i nie pachnie przez to opakowanie, ale wygląda bardzo apetycznie. Dalej mamy, moi kochani, Korres i jest to... Co to jest? O, maska do twarzy z probiotykami. Super, bardzo fajnie, taka z jogurtem greckim chyba. I tutaj mamy dwadzieścia mililitrów. Myślę, że na parę razy starczy taka maska. Bardzo się cieszę, ja miałam taką maskę całonocną z Korresa. Była ok, bardzo w porządku, także jestem ciekawa tego produktu. Lecimy dalej. Kochani, o ja cię nie mogę. To już jest oczywiście w każdym boksie. We Are Paradox. E, to musi być. I akurat dzisiaj sobie robiłam właśnie odżywkę. E, pokazywałam wam na Instagramie, jaką zrobiłam ciapkę z olejami, właśnie z tą maską, ale poszło mi całe opakowanie, było chyba też trzydzieści mililitrów. Także zapraszam was na mój Instagram, moi drodzy, kolorowy ptaszek. Zapraszam serdecznie, jeżeli jeszcze cię nie ma. Ostatnio nie było mnie tam dużo i często, natomiast jak już jestem, to pokazuję wam również produkty, które nie zawsze się tutaj pojawią na kanale, więc jeżeli masz Instagram, to zapraszam cię serdecznie. A tutaj mamy maskę yy, i jest to taka nawilżająca maska We Are Paradox. Yy, Ostatnio mówiłam wam o maskach, takich maskach, odżywkach w Denku, także zapraszam również serdecznie, link tutaj i w opisie filmu, tam mówię o nich więcej. Ta maska dzisiejsza była całkiem w porządku, ale tak jakby podkręciłam ją troszeczkę tymi olejami, dlatego efekt jest no wspaniały, włosy są sypkie, muszę częściej e, olejować włosy, bo już tego tak często nie robię. E, natomiast maska była w porządku, no ale taka maska wystarczyła mi na długość moich włosów, czyli mniej więcej tyle na jakby jeden raz, więc podejrzewam, że e, to będzie raczej tak samo. Tutaj mamy lakier do paznokci od Nice Incorporated. Tak, <laughs> Nice Incorporated. Myślałam, że inna firma. E, Bear With Me e, nazwa, tutaj wam pokażę. Jest to taki jasny kolorek, bardzo jasny. Ja nie będę go otwierać, żeby wam pokazać, bo jakby nie używam takich e, lakierów, chyba że e, do stóp, ale no to raczej latem. I jest to taki bardzo ładny, delikatny kolorek, ale pewnie pójdzie gdzieś dalej. Miałam powiedzieć, że to już jest ostatni produkt, ale jest jeszcze jedna rzecz, no bo tutaj już mamy pięć rzeczy, a to jest szósta. W Lookfantastic zawsze jest sześć rzeczy. I, i tutaj mamy Light Work Pie i jest to y, oczyszczający olejek do, y, do twarzy, do skóry, czyli taki olejek do demakijażu. I mi się wydaje, że to jest ten, który ja mam i już zaczęłam używać, także czekajcie, y, pójdę sprawdzić. Dobra, jestem, kochani, jest to właśnie ten sam olejek, to jest mój olejek, on był w kalendarzu e, Sephora e, U K i zaczęłam go niedawno używać, bo wkręciłam się w olejki, używałam E, olejek od Glam Shopu był nawet w ostatnim denku i ten wydaje mi się, że jest troszeczkę cięższy, ale jest w porządku, też szybko mm, oczyszcza skórę, ale jeszcze nie będę wiele mówić na ten temat, bo mam jeszcze takie wątpliwości co do tego, czy faktycznie ten olejek mi przypasuje. Ja nie do końca lubię mm, oczyszczanie skóry olejkami. Dajcie znać, jak jest u Was. Natomiast no, jeszcze się wstrzymam z opinią. A tutaj mamy taki mniejszy, dziesięć mililitrów, także spoko, bo możecie sobie przetestować i nie trzeba w sumie aż tak dużo, no nie? Ale to też nie starczy Wam na wiele, co może dwa użycia, także no to kicha, tylko że to jest drogi produkt. Słuchajcie, normalnie bym powiedziała, że już koniec, ale pojawiła się jakaś taka nowość, ja już widzę, co to jest, kochani. Moi drodzy, no wiem, że tutaj Rocobox chyba jest coś takiego i oni mieli coś takiego i w Polsce bardzo mocno obserwuję Funday Box, o tam babeczki w ogóle obserwuję na, je na Instagramie, są tak mega szalone, tak mega pozytywne, także o, i tam właśnie pojawiają się takie produkty. Może, nie wiem, nie obiecuję, ale jak będę w Polsce, to może otworzymy sobie razem Funday Boxa, kto wie, kto wie, bo mnie strasznie kuszą dziewuchy. A tutaj, kochani moi, mamy y, tą piankę taką, już wam pokażę, dorzucili jedzenie. Normalnie mieliśmy sześć produktów, ostatnio mieliśmy jeszcze dodatkową próbkę tych przepięknych perfum, y, które mi gdzieś y, chyba zaginęły, albo są w tym boksie, jakby I don't know, ale muszę je poszukać, bo y, ładny zapach. Wanilia y, i taki batonik waniliowo-czekoladowy. No powiem wam, że nie spodziewałam się tutaj czekoladki, także bardzo się cieszę. Dziękuję Lookfantastic, to było mega miłe. Zrobię sobie później kawoszkę do montażu i będę sobie konsumować. Dobra kochani, to już wszystko, jeżeli chodzi o pudełko Lookfantastic. Wyrzucam i lecimy, kochani, z kolejnym pudełeczkiem. Przepięknie wygląda. Zazwyczaj mieliśmy takie różowe, czarne, a teraz jest takie mega wiosenne pudełeczko od Glossybox Bloom and Grow. Bardzo fajnie. Dodatkowo mieliśmy też śmieci, klasycznie. E, tutaj śmieci takie same o winku, ale to mnie rozwaliło, słuchajcie, e, o jedzonku dla e, piesków. Wszystko spoko, bardzo lubię. Sama mam mojego piesiunia kochanego Beniunia i Soniusie, które tęsknię za nimi mocno. E, ale no jakby, no do kosmetyków. <laughs> Dobra, ale otwieramy pudełko, kochani, nie ma co się zastanawiać nad takimi mało istotnymi rzeczami. Otwieramy pudełko Glossybox. Chciałam już po prostu otwierać to wszystko, ale muszę wam pokazać.
Jak to przepięknie wygląda, tak wiosennie, tak delikatnie. Tutaj jeszcze była dołączona oczywiście ta karteczka, tak jak w Lookfantastic, ale sprawdziłam sobie cały ten magazyn, nie zwracając uwagi na e, oczywiście na produkty, które są. E, to powiem Wam, że tutaj nie ma sneak peeka, także chyba, że go przeoczyłam, przejrzę później na spokojnie i dam Wam znać na Instagramie, albo gdzieś tutaj w komentarzu czy w opisie, natomiast raczej Yy, nie ma. Dobra, tutaj jest już tak jakby letnio i kolorowo, słuchajcie. Podobają mi się, podobają mi się te kolory strasznie. No mega to wygląda, ale nie będę zaglądać, aż huknęło. I e, oczywiście otwieramy. Ok, pierwszym produktem mamy tusz do rzęs z Botanic Beauty, taka jakaś firma. Bardzo ładne opakowanie, strasznie mi się podoba. Piękne jest. I to jest taki tusz, słuchajcie, z taką pielęgnacyjną formułą, co jest mega zaskakujące, bo tu mamy olejek z jojoba e, i olejek rycynowy, który pobudza wzrost, e, czyli tutaj będzie pobudzał wzrost rzęs, <laughs> brawo Katarzyno. Kochani, no jestem podekscytowana raz, że opakowanie. Jak jest u Was? Czy Wy po prostu nie zwracacie na to uwagi, czy tak jak ja świrujecie? Bo ja po prostu kupuję też oczami. Jestem trochę estetką, jakkolwiek to, jakkolwiek to brzmi, bo lubię artystyczny nieład. <laughs> Ale no przepiękne, jest takie mega cute. Już nie mogłam wytrzymać. Tutaj mamy przepiękne opakowanie. Mega takie mm, letnie bardzo. I tutaj Frank Body. Ja mam już jakąś kolekcję Frank Body, a Glossybox to w ogóle jakby wszystko z Frank Body wrzuca. Mieliśmy w jajku scrub, zobaczcie koniecznie. I w którymś boksie też mieliśmy, albo w kalendarzu, chyba w kalendarzu, bo jeszcze ani jednego nie otwarłam, yy, i to są wszystko peelingi do yy, ciała, do skóry, także zapraszam serdecznie, był kalendarz Glossybox poprzedniego roku, jak i yy, zapraszam Was również do playlisty yy, z całą bitwą pudełek, także zapraszam serdecznie, macie tam niewiele filmów, ale wszystkie filmy od początku roku, także zapraszam do obejrzenia. No i tak jak mówię, yy, firma Glossybox strasznie dużo wrzuca takich peelingów od Frank Body, ale ten jest tak przepiękny, tak mi się podoba, e, także no spoko. Takie coś już miałam i chyba z Glossybox albo z Lookfantastic, nie pamiętam. Dobra, tutaj mamy szczoteczkę tą, która była w tym boksie i tutaj jest Brushworks. E, sza, e, taka do mycia szamponem i do masażu. I tutaj tak ona wygląda, y, wygląda tutaj opakowanie. I to też jest Brushworks, straszny ten plastik, co mnie tak wkurzało na tym filmie, już sobie przypominam. Brushworks i tutaj ma, y, tak jest, tak mi się wydaje. Tak, o, jest różnica. Tu jest taki jeż, a tu jest takie, <laughs> takie delikatniejsze.
Nie wiem. Czy ja... I to oczywiście ani jednego, ani drugiego pewnie nie użyję. Znów mamy lakier. Mm, też Nails Incorporated, ale ten jest jaśniejszy. Ten mi się bardzo podoba. Jest taki mm, kremowy, delikatny, yy, bardzo ładny. I tu jest odcień My Fire Line. Spoko. dziesięć mililitrów. Yy, bardzo ładny. Tutaj Wam jeszcze porównam te kolorki. Czekajcie, bo tu moje kolorowe pazy strasznie nudne te lakiery dają, powiem Wam, no. Jakby nie mogli takiej tęczy. Kochani, tutaj jest ten z lookfantastic, tutaj z glossybox. Tak wyglądają kolorki. W sumie to są bardzo ładnie e, zmaczowane, połączone, fajnie by razem wyglądały. Tylko to tak, tutaj lakier i tu lakier. Ostatni produkt, bo tutaj mamy pięć kosmetyków i ostatni produkt to jest Christophe Robin. To jest moja kochana marka, marka założona przez fryzjera, e, który bazuje na naturalnych formułach i poluje na ten szampon mój, ale strasznie miękkie, zmacałam sobie włosy, Jezus, ja muszę częściej olejować te włosy. Ale a propos, jak już jesteśmy przy włosach, to powiem wam, że ten szampon z L'Oreal nowy, co kupiłam, to jest taka kicha, że ja nie mogę, jakby on strasznie obciąża włosy, naprawdę. Nawet ten czarny z L'Oreal tak nie obciążał włosów, także co drugi dzień po prostu trzeba myć włosy, bo są po prostu takie kluski rosołowe od nasady. I ja, kurczę, myłam innymi szamponami te włosy yy, i tak nie było. Nawet kiedy właśnie nie robiłam tego peelingu w międzyczasie, to, to jest yy, strasznie denerwujące. No, także słuchajcie, no peeling tutaj jest od Christophe Robin. Yy, jest to chyba ten z Morza Martwego, yy, tam jakaś woda czy coś takiego detoksykujący. Ogólnie fajnie, bardzo się cieszę, tylko moglibyście dać jakiś szampon, jakąś odżywkę czy cokolwiek, bo to jest już drugie opakowanie i wcześniej było chyba w lookfantastic, także nie wiem, czy jest jakiś sens, sens w tym, żeby po prostu brać te boksy, bo te produkty się powtarzają, ja nie wiem, co się dzieje, jestem załamana. E, także mam drugi, drugie opakowanie tego e, scrubu, tego peelingu, e, którego pewnie nie użyję. Jeszcze Wam pokażę, bo jak to się pięknie kolorystycznie tutaj zgrywa, żebym nie wyrzuciła. Najbardziej ten tusz z tym peelingiem. No i tu jest jeszcze oczywiście ten od ten peeling, ale no, ale po prostu on tak średnio pasuje mi <laughs> kolorystycznie, więc jakby go wyciągnąć, to jest tak mega, mega cute. Dobra, kochani, przejdźmy do podsumowania. No i jeszcze w międzyczasie pokażę Wam wszystkie produkty.
Kurczę, no powiem wam, że bardzo trudna decyzja, strasznie trudna. Nie wiem, jaką decyzję podjąć, no bo Lookfantastic dał nam kredkę, która była świetna, plus ciasteczko, mamy więcej produktów, a ta mi się strasznie kolorystycznie podobał ten peeling z tym tuszem. Totalnie nie wiem, co zrobić, więc... Ach, ja i moje dobre serce mówią, że w tym miesiącu w bitwie pudełek jest zwycięzcą. Każde pudełko będzie zwycięzcą, bo jest jeden jeden. A ty jak uważasz? Napisz koniecznie w komentarzu, które pudełko twoim zdaniem powinno wygrać bitwę pudełek i dlaczego, uzasadnij swoją wypowiedź. Ha, utrudnię. Kochani, zanim jeszcze zakończymy, to chciałabym wam bardzo podziękować za mm, tak liczny odbiór poprzedniego filmu, tej poprzedniej liczby pudełek, bitwy pudełek, Boże, chciałam powiedzieć już o tych liczbach, bitwy pudełek, bo jest to mój autorski pomysł, ja to sobie wymyśliłam. E, I kochani, bardzo wam dziękuję, że tak wam się to podoba, za te komentarze, za w ogóle za to, że jesteście, jesteście mega, bo już zbliżamy się do dwustu subskrypcji. Dla mnie to jest naprawdę mega zaskakujące, bo ja nie sądziłam, że ten kanał się aż tak rozwinie, że polubicie moją szaloną różową naturę, także o, mega się cieszę, to jest strasznie wzruszające. Więc subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z każdym kolejnym filmem, bo nasza różowa rodzina się powiększa. No i co? No i to chyba tyle. Piszcie w komentarzach, które pudełko. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. I miłego weekendu, kochani. Trzymajcie się ciepło. Do następnego. Cześć, pa, ściskam.